Witam wszystkich widzów. Zapraszam na krótki wypad bikepackingowy, około kominowy. Dzisiaj na warsztat wziąłem Krossa Eskera 4.0 MS. A genezą dzisiejszego wypadu jest Coffe Boczek Ride. Także jadę na mały rekonesans. Chcę zobaczyć pewne miejsce. Chodzi o ognisko. A ktoś zapyta, co to ten boczek, Coffe Boczek Ride. Jeżeli ktoś nie jest w temacie, to organizuję w tym roku taki zlot fanów. Będziemy jechać dookoła Jezioraka. Samochody jadą. Kurde, tu nigdy nie było takiego ruchu. Także termin już mam wybrany. Kilka osób odpadło. Także jeżeli ktoś jeszcze byłby chętny, to niech pisze na tego maila, który wyświetli się tutaj na dole. I zobaczę, co da się zrobić. A tak prezentuje się krosik.
Siema. <laughs> Czyli rekonesans zakończony pozytywnie. Jak widzieliście, ktoś mnie tam uprzedził już na tej wiatce. Choć nie miałem zamiaru tam spać, ale co mnie pozytywnie zaskoczyło, to że jest tam właśnie ten grill i tam można palić ognisko. Także Coffe Boczek Ride powinien właśnie i raczej zakończy się właśnie przy takim ognisku. A ja teraz nic, szukam sobie jakiegoś fajnego miejsca. Nad jeziorem koniecznie. Muszę przeanalizować mapę. Ale myślę, że będzie gdzieś to tutaj właśnie. Nie wiem, czy nie schowam się za tymi kłodami. Gdzieś tam. Idziemy w las. Szukam czegoś lepszego. Jeszcze przejdę się kawałek wzdłuż linii brzegowej. Zobaczymy, może będzie jakieś dobre miejsce do rozbicia namiotu. Dobra, miejsce jakieś tam znalazłem. Czy nie jest takie super wymarzone, jakbym chciał. Tam jest jezioro. No i muszę szybko namiot rozbijać, bo jest masa komarów. Dosłownie. Już zapomniałem, jak to jest. Bardzo tęskniłem za nimi. No, jestem blisko Iławy, także pociągi będą hałasować.
Wszystko dosyć na wariata. Bo późno wyjechałem, nie mogłem się zebrać. Późno wyjechałem, nie mogłem się zebrać, ale jak już dojechałem, jak już się rozstawiłem, to już jest 21:35. Także zaczynam obiad, kolację. A jakiś tam gotowiec z marketu standardowo do podgrzania. Jakiś kurczak w sosie azjatyckim z grzybami mun, sorry. Ale naprawdę dobre. Także w terenie zawsze lepiej smakuje. Dobra, skosztujmy naszego dania. No, bliskie spotkania ze zwierzyną. Jeleń tu podszedł i kurde, zaczął się drzeć na mnie. Nawet nie można w spokoju zjeść. Może mu pachniał ten kurczak azjatycki. Późną godzinę mamy, dochodzi północ.
Gdzieś dosłownie 20 minut temu wypaliło się ognisko. Zapycham się jeszcze ciastkami jakimiś tam. Zwykle tego nie robię, ale na biwaczku zawsze brak kalorii. No i dosyć zimna noc, bo z 3 stopnie. Także dobranoc. Odpalamy poranną procedurę śniadaniową. Śniadanie już podano do stołu. A ja, korzystając tu, że mam takiego fajnego, sporego dęba, to sobie zjem śniadanie pod dębem. O! W dobie XXI wieku czytam odnośnie tematu dendroterapii, czyli przytulania się do drzew. Ja akurat robię to plecami. No i czytam. Dąb jest silnym generatorem pozytywnej energii i przyczynia się do poprawy funkcjonowania mózgu. Działa również antystresowo. Dodatkowo dąb poprawia krążenie krwi oraz skraca okres wychodzenia z choroby.
Chyba tu z pół dnia posiedzę. No i jak chcecie, to zostańcie do końca tego filmu, bo zobaczę z bliska jeszcze raz tą wiatę, ten grill. Mam nadzieję, że towarzystwo tam się rozeszło i zostawiło porządek. Choć nie powiem, do 22 słyszałem krzyki dochodzące właśnie z tej wiaty. No ale to za chwilę zjemy. Jeszcze kawę sobie zrobię. No. Dopijam kawę. Komary nie dają żyć. Za chwilę będę zwijał swój obóz. Mamy 9:00. Także jak mówiłem, jeszcze zrobimy takie dokładniejsze oględziny terenu. Wczoraj tam nie chciałem chłopakom przeszkadzać. <clears throat> Że pojedziemy na spokojnie dzisiaj. Ognisko zamaskowane. Cały obóz jest oto w tym rowerze. Lecimy na wiatę i kończymy ten film. Ach, te uczucie. Poranek w lesie. I zaczynamy go rowerem, no. Każdy to musi przeżyć na własnej skórze.
Ale widać miejsce mocno uczęszczane. Nie wiem, czy nie zmienimy go, ale mam jeszcze drugie, takie pewniejsze, bardziej schowane. Zobaczymy. Ale koniec końców ognisko można robić. No dobra. To by było na tyle. Dzięki, że dotrwałeś do końca tego filmu. I zapraszam na kolejne. Na razie.